Ognisko Sęp Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej we Wrocławiu specjalizuje się głównie w kulturystyce. Szefem, kierownikiem zajęć i wielkim entuzjastą ćwiczeń kulturystycznych jest pan magister Franciszek Muszyński, który od wielu, wielu lat tą dziedziną kultury fizycznej się zajmuje. Panie magistrze, niech pan powie, skąd rekrutują się członkowie Towarzystwa Sęp, z jakich regionów Wrocławia, z jakich środowisk?
Więc jeśli chodzi o członków, rekrutują się z różnych, że tak powiem, regionów miasta Wrocławia, a nawet spoza Wrocławia. Prawda, przyjeżdżają do nas spod Trzebnicy, spod Olawy, z Olawy, z Oleśnicy. No mamy w tej chwili dzisiaj nawet dwóch z Wałbrzycha, kolegów, którzy chcą doszlifować swoją formę, bowiem ognisko nasze jest wiodące dla ognisk wszystkich na terenie Dolnego Śląska, jeśli chodzi o kulturystykę i ćwiczenia siłowe. Natomiast jeśli chodzi o, prawda, skład, po prostu powiedziałbym jakiś taki osobowy, więc tu ćwiczą i młodzi, i już ludzie również starsi. Bowiem w kulturystyce my prowadzimy nurt różnego rodzaju, to znaczy nurt zdrowotny, prawda, jakiś mały wyczyn, a nawet pewne formy rehabilitacji. U nas mamy bardzo dużo pań, ponad trzysta pań ćwiczy. Zrozumiałe, że to paniom chodzi o coś innego, inną metodą zupełnie ćwiczą, no ale uzyskują również poprawę sylwetki, no, zgubienie tłuszczu <laughs> nadmiernego, prawda, bo też...
Z tym, że mięśni nie rozwijają tak jak mężczyźni.
Nie, no zrozumiem, nie, nie, to jest zupełnie, zupełnie inną metodą, prawda? My ćwiczymy nawet na tych samych przyrządach, które tam tak bogatszą w tamtej sali mamy, prawda, te przyrządy, ale zupełnie inną metodą. W tej sali odbywają się ćwiczenia na przyrządach specjalistycznych. Są to przyrządy skonstruowane przez nas i wykonane przez naszych chłopców, prawda? Po prostu na wyizolowane, wyizolowane grupy mięśniowe. Tu ćwiczymy, no, daje to możliwości szybszego jakiegoś uzyskania rezultatu, prawda? I trening jest o wiele bardziej wszechstronny i przyjemniejszy. Jak pan redaktor widzi, tu na każdym, prawda, tym przyrządzie każdy zupełnie inne grupy mięśniowe wyrabia. No, ten, te przyrządy prócz tego są bardzo nam przydatne, jeśli chodzi o ćwiczenia pań, prawda? Bo to też szczególnie tam, gdzie y, jakieś kobiety mają mniejsze zdolności, y, prawda, ruchowe i tak dalej, tu mogą sobie bez, bezpiecznie zupełnie ćwiczyć.
Panie magistrze, ale konstrukcja tych aparatów wcale nie była prosta. Świadczy to o tym, że macie wśród członków towarzystwa bardzo wielu inteligentnych, zdolnych konstruktorów.
No tak, ale dla, jak to mówię, dla chcącego nic trudnego. My po prostu nie mieliśmy szans kupienia y, jakichś lepszych przyrządów, czy względnie zresztą te, tego rodzaju przyrządów nie ma u nas w Polsce, nie można uzyskać. I wielkie zaangażowanie naszych.